Siema, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. W Polsce jeszcze mróz, nie wszędzie, ale jest. A u mnie już odwilż. Święta się zbliżają, więc czas najwyższy, żeby spadł deszcz, bo wszyscy tak o nim myślą i pragną. Jak widać, Tośków już nie ma z przodu, no niestety. Zdarzyło się, co się zdarzyło. W tej chwili mamy straszną odwilż, zresztą widać. O, efekty odmrażania poideł. Więc zapraszam was na tą mokrą przygodę. Na szczęście dojechała dostawa słomy, więc było można wszystkim bachorkom dorzucić. Widzicie, tu mamy grube brojlerki, bo w tej chwili stylki są jeszcze przerzucone do kwiatów, ale myślę, że dzisiaj stamtąd spadną albo jutro. Więc na razie tu siedzą same grubaski. Na diecie cud. I dieta pomogła, bo już same nie chcą jeść tyle, co by mogły, ale ważne, że wszystkie zaczęły chodzić, czyli się trochę odtłuszczyły. Więc to jest największy plus. Na chwilę wstrzymane nośność, no ale to nie ma co się dziwić. Przy tych minusach to było do przewidzenia. One mają teraz tu całą przestrzeń, dlatego żeby po prostu się ruszały. To jest ta kwestia, że one mają się ruszać, żeby nie zastały mi się. Bo tak jak ten, to gąski, moi drodzy, mieszkają tu. Tu mieszkają gąsioły. No ale no ich nie ma teraz tu w tej chwili. Też dostały świeżego sianka tam, gdzie śpią. Sianka słomy. A tu mieszkają kaczoły, ale kaczołów nie ma. I kaczoły jednak chyba idą do likwidacji, zostaną stare kaczki, co były, a reszta poszła. No i wchodzimy na wybieg, moi drodzy, który jest, jak widzicie, pięknym, jednym, wielkim lodowiskiem i jeziorem zarazem. O, na przykład mowa o tej kaczce, która zostanie. Tamten kaczorek, perliczka w łeb dostanie zaraz i cię nie złapie specjalnie. A chce sama przelecieć. Króliczki. Ło! Wlazłem całym butem w le. Króliczki też już posprzątane mają. Nie, nie wierzę. Tośki siedzą tu i co do Tośków, niestety miały spotkanie z Hadesem po 4 miesiącach, gdzie Hades miał je totalnie w nosie. Pewnego jednego dnia postanowił się do nich wpaść. Na szczęście krzywdy nie zrobił, trochę je poharatał, ale samej krzywdy im nie zrobił. No i dlatego gąsioły wróciły tutaj. Jak ja się zaraz stąd nie wyrżnę, to będzie śmiesznie.
I mieszkałem sobie tu. W sumie to jest teraz bardziej wybieg dla kaczek i kur. Kaczek i gęsi, ponieważ kury mało co spędzają tu czasu. Ewentualnie o tutaj, jak widzicie, o sobie wykorzystują w pełni, jak to się mówi, <clears throat> to, że tu były papugi, tu jest sucho i tu sobie mogą połazić, więc jak widzicie, drogie panie se z tego korzystają. No jak najbardziej, niech korzystają, po to to jest. Więc jeżeli mają suche miejsce, to jak najbardziej niech sobie tu pokorzystają, się mogą posuszyć, więc jak najbardziej mi to odpowiada. Tu jest jeszcze jedna woliera, którą by mogły wejść, ale na tą chwilę tam nie wejdą, żeby po prostu oszczędzać suchość piasku. Więc mówię, wybieg jest tragedia. Dzisiaj tu się da jeszcze w miarę przejść, bo ten lód jest taki średni, ale uwierzcie mi, wczoraj to tu się nie dało przejść. W tej chwili to jest po prostu jeden wielki syf. Zostały żarcie, dynie i tu też tu widać, no i na lodzie, jak to niestety na lodzie, widać kubki zamrożone. Nic z tym się niestety nie zrobi. O, a tu mamy kwiatuszki. Tak. I właśnie jest to. W pracy tyle razy im powtarzam, nie wrzucajcie mi pomarańczy i cytryny. Teraz pomrożone piękne pomarańczki i cytryny. Zaraz to będę... Jak zwykle pamięć musi się kończyć w nieodpowiednim momencie. Zaraz te pomarańcze i cytryny będzie trzeba powybierać, rzecz jasna. Kompletnie moje kury za tym nie przepadają i się im nie dziwię, ja też nie. I tutaj też dzisiaj już dorzuciłem słomy. Te drzwi są ogólnie teraz zamknięte zawsze, ale no ze względu na to, że tu wchodzę, no to po prostu musiałem <laughs> otworzyć. Dlaczego słomy dorzuciłem mimo tego, że była świeża? Ze względu na to, że jest błoto i one zaraz mi to tu będą nosić i będzie jedna wielka tragedia. Więc po prostu delikatnie trochę rozsypuję, bo jeżeli chodzi o kwiaty i silki, one i tak siedzą w większości czasu w kurniku, więc nie ma problemu. Jak widzicie, tu są również karzełki. Udało mi się je złapać, bo po prostu robiły na stodole rozróbę, więc siedzą tu i im jest tu dobrze i się nie leją. Sąsiad był też dokarmić kurniki. Jak tu widzicie, tu też ogarnięte towarzystwo. Tą kaczkę to ja po prostu, uwierzcie mi, już próbuję ją, kaczki ją gryzą. Kompletnie się nie nadaje do towarzystwa.
O, moje kury oczywiście musiały zrobić kupę tam, gdzie nie trzeba. Jajka tu też uniosek spadły. A że gotuję żurek, to są mi jajka potrzebne. Jak widzicie, towarzystwo też tu ma sucho i to, uwierzcie mi, jest maks na godzinę. One tu zaraz wszystko rozryją i tu nie będzie w ogóle efektu, jeżeli chodzi o jakiekolwiek ściółkowanie i tym podobne. Jeżeli chodzi o ściółkowanie, ja stosuję latem ściółkowanie. Latem, zimą ściółkowanie, że po prostu na ściółkę. Sandezja, ściółka świeża, wiosną wybierane. Dlaczego? Bardzo prosto. Ze względu na temperaturę i również na to, żeby kury uodporniały się na odporność. Czemu tak robię? Robię to po swoim błędzie. Kiedyś byłem pedantyczny pod względem sprzątania. Sprzątałem im co tydzień i wiecznie problemy z choróbskami. Odkąd stosuję starą metodę ściółkowania, nie mam z tym kompletnie żadnego problemu. A jak widzicie, może być czysto, bo jest czysto. Zapachu też nie ma z powodu sandezji. Czy jak nie macie sandezji, to również wapno. Kury mają naprawdę cieplutko, fajniutkie i widać, czuć strasznie różnicę. W tym przypadku, że tu niektóre kury śpią na ziemi, tak jak ta pani kaczka, która se tu mieszka i tu już będzie mieszkać. To jest ta kaczka, nie wiem czy kojarzycie, która została wychowana z kurą. Więc ona dalej woli po prostu towarzystwo kur, więc niech się siedzi. No jedyny niestety problem, że broi mi tu trochę wodą, ale mówię, to jest tylko jedna kura, kaczka i tutaj po prostu przy tym wybieram to, no bo innego wyjścia nie ma. Bo jest zbyt wysoka wtedy wilgotność i sandezy by poszła chyba tona. Ale jeżeli chodzi o to, dla mnie ta metoda zdecydowanie się sprawdza. Dlaczego? Właśnie, bo tu warto się zatrzymać przy jednym temacie. Zbyt częste mycie skraca życie. To powiedzenie trochę można mieć przysłowiowe do kur. Ja rozumiem, że często niektórzy sprzątają, bo zapach kur przeszkadza i tym podobne. No to po pierwsze nie decydujmy się na kury, bo kura sama w sobie też ma specyficzny zapach. Ale druga sprawa, w takiej ściółce i tym podobne rozwijają się bakterie. Są to wiadomo złe i dobre bakterie. Dobre bakterie, które wspomagają uodparniać odporność naszych zwierząt. Pamiętajcie, zbyt sterylne warunki doprowadzają do braku odporności na niektóre nawet banalne i proste wirusy. Co się wtedy wiąże z tym, że niestety ptaki bardzo często chorują, trzeba podawać antybiotyk, a antybiotyk, jak sami dobrze wiemy, również zmniejsza odporność naszego drobiu. To, że podawany jest antybiotyk i kury nasze wyzdrowieją, pamiętajcie, tak jak z nami ludźmi, my lepiej sobie radzimy, gdy nasz organizm sam pokona dane wirusy i tym podobne, bo nabiera automatu na niego odporność. Tak samo jest, moi drodzy, przy drobiu. Przy drobiu im wirusów, wiadomo, tych dobrych jest więcej i w środowisku one się rozwijają.
Kura poprzez konsumowanie, jakby przebywanie z tym wirusem, jego organizm powoli się do tego przyzwyczaja, co jest największym plusem tego wszystkiego i ta odporność sama z siebie się wywiązuje. Mój kot chyba skacze po ścianie. Więc warto do tego jednak dążyć. Tu dajemy sandezję, która sobie radzi z takimi wirusami, które mogą być dla nas problematyczne. Czytajmy tutaj salmonella, kokcydioza, kokcydiaki znaczy się i tym podobne. Sandezja sobie z nimi bardzo dobrze radzi. Nie wybija tych złych, nie wybija tych dobrych bakterii i wirusów, które wzmacniają odporność naszego towarzystwa. Co do indyków po Halince, to tu macie malucha po niej, dokładnie chyba pana Indora, ale to właśnie on. Więc zastanówcie się dwa razy, czy tak warto po prostu sprzątać, czy lepiej się dościółkowywać latem. Przy ładnej pogodzie wiadomo, ten problem jest o wiele mniejszy przy tym sprzątaniu, bo u mnie jest ściółki zdecydowanie mniej, bo mniej daje. Sprzątanie jest częstsze, bo nawet tak co 6 tygodni, czy co 2 miesiące, tak to tylko jest dosyp. Ale kury też tak nie brudzą jak w okresie jesienno-zimowym, kiedy jest stosunkowo po prostu mokro. Wtedy ten problem się może powtórzyć. I tak jak mówię, ja mówię to na swoim przykładzie. Jednej kiedyś z widzów bardzo jasno i wyraźnie mi to wytłumaczył, dlaczego tak się nie powinno robić. Pozdrawiam panie Remigiuszu. I uwierzcie mi, ta metoda naprawdę się sprawdziła i widzę lepszą zdrowotność stada. Halo! Lepszą zdrowotność stada. To jest dla mnie bardzo istotnym elementem, żeby ta zdrowotność była jak największa, jak najwyższa. A kto to? A bo krzykaczka wróciła! Halo! Krzykaczka wróciła. Więc moi drodzy, zastanówcie się dwa razy. Albo po prostu pozostawiajcie małą część tej ściółki, żeby nie wybrać całkowicie wszystkich bakterii. Wapnowanie wiadomo, w tamtym roku, znaczy w tym roku jeszcze było robione. Za pomocą Jakuba, z pomocą Jakuba i widać efekty, po prostu już wszystko łosrane jak trzeba. No ale na wiosnę będziemy <laughs> rozmawiać na ten temat dalej. Zobaczymy, plan tych wolier na razie całkowicie stanął. No teraz mamy święta, ale w styczniu mój czas prawdopodobnie wolny będzie trochę większy z rana, więc będzie można coś poogarniać. Na tą chwilę to też mrozy i deszcze za bardzo na to nie pozwoliły, ale wszystko można zrobić. I tak to bywa w ekipie. Niestety wczoraj odeszła jedna z najstarszych kurek, siostra Quasimodo. To już mówiłem na live'ie wczorajszym. Dzisiaj może live też będzie, spodziewajcie się ewentualnie koło godziny 20. Ta pani chce znieść jajeczko. Niech znosi, niech znosi panienka z okienka.
Więc smutno, ale cieszę się, że tyle pożyła. Quasimodo, jeżeli będziecie pytać, ma się bardzo dobrze. Hashtag na dziś to, moi drodzy, bakteria, żeby nie było. Więc warto sobie poczytać o tym ściółkowaniu warstwowym. U mnie to nie jest takie wielkie warstwy, jak niektórzy potrafią robić, no bo po prostu rozsypuję to siano, słomę tak dosyć luźno. Dlatego ona też jest bardzo szybko dosyć przekopywana. Ja tu mam akurat fajną słomę też, bo jest z kłosami, więc dlatego jestem zadowolony z jej zakupu. A teraz jeszcze udała się drobniejsza, ze względu, że po prostu była niższa pszenica. Ale to jest lepiej dla mnie, bo mi się lepiej chwyta i obsługuje. Więc tak to, drodzy moi, wygląda. Silki sobie tutaj siedzą. O, właśnie macie dwa koguty. <coughs> Przepraszam. Zdrówko mi już też o wiele lepiej dopisuje, więc ino się cieszyć. Tak. A, sąsiad dał skorupki. Więc, moi drodzy, tak to wygląda w ekipie. Tutaj małe, jak widzicie, towarzystwo jest tu naprawdę mało, jest rozbite. Albo siedzi tam w piaskownicy, albo po prostu w kurniku. No ale mają do tego prawo, ja nie mówię im, że nie. Indyki, jak widzicie, sobie chodzą, ale one też zaraz znikną, bo tak naprawdę u mnie kury już po 14 byłoby można <laughs> śmiało zamknąć. Więc tyle, moi drodzy, w temacie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że przed świętami jeszcze zdążę. Choćby na chwilę z życzeniami do Was przyjść, ale na tą chwilę życzę już Wam wesołych świąt i miłych przygotowań, bo to jest chyba teraz najważniejsze, bo teraz chyba najwięcej czasu będziemy poświęcać przy tym. Podkreślając, u mnie nikt z ekipy nie wyląduje na świątecznym stole. Choćby nawet było tak, że byłyby, musiało do tego dojść, to na pewno nie byłyby na moim stole, bo nie są mi potrzebne niestrawności. Nie wyobrażam sobie inaczej, więc u mnie wszyscy śmiało dożyją świąt. Moi drodzy, żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.